To wcale nie jesteś lepszy.
To ci współczuję.
Wcale nie jesteś lepsza od nas. Nudzą mnie filmy o kosmetykach, nie chce mi się oglądać. Nie odbierajcie wiadomości, wiecie, nic nie klikajcie, żadnych linków wam nie wysyłam, niczego wam nie wysyłam. Bo powiem wam szczerze, że ja nie lubię tych filmów nagrywać. Ale wyglądam. No co tu mi się wywinęło? Patrz, nie w tą stronę, Łukasz. Zobacz.
No.
No dobra, <laughs> dobra. Witam was cieplutko. Jedziemy do sklepu. No możemy jechać jak chcesz. Ale aha, jeszcze czekasz, dobra. To jedziemy do sklepu w każdym razie. Nie wiem, kupimy może jakieś warzywa, słuchajcie, na sałatkę yy, świąteczną. Trzeba kupić żwirek, kici yy, i trzeba... A, no i my może tusz sobie kupię, ale bo, bo tu już się malowałam taką resztką, wszystko mam pokończone, wszystko mam po, powysychane.
Błoto odpada z gór.
Aż tak?
No aż tak.
Ale wali. Yy, no, ja w miśku, bo słuchajcie, no już wiosna przyszła i odeszła. <coughs> Yy, o, ile żonkili, patrz, ja tu będę musiała przyjść pozbierać.
Zastanawiałem się w tamtym tygodniu, kiedy zakwitną.
Zakwitły, ale one jeszcze nie dotrzymają do przyszłego tygodnia, mi się wydaje. Zobaczymy. Słuchajcie, można zbierać podobno jak tak rosną dziko, tak jak tutaj właśnie u nas na osiedlu, a jak rosną gdzieś w jakichś parkach narodowych, czy w ogóle w jakichś parkach, to chyba nie wolno zbierać. Tak mi się wydaje, ale tak dziko wolno. Więc to dzisiaj chciałabym wam trochę ponagrywać e, filmów na kanał, ale nie, nie, nie wiem, jeszcze nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. No strasznie mi tu faluje nie w tą stronę, czekajcie, może się na tą stronę przerzucę, to nie będzie tak widać. Nie, widać. <laughs> A, właśnie, miałam sprawdzić, jest, dobra, paszport jest. Szukałam w domu paszportu i nie ma, a tu w aucie cały czas wozisz.
No, dobrze.
No, bo może paczka jedna do mnie przyjdzie, ale to też nie wiem. Yy, no i także tak, dobra, odezwę się do was już później. No, po prostu. <laughs>
You need. What I do, what I do is try to give you more than words. What I say.
Jesteśmy po zakupach, ale to jest, słuchajcie, jakiś koszmar, po prostu jakiś koszmar, ile jest ludzi. O, jak oni jeżdżą tymi wózkami, jest dramat, jest po prostu, słuchajcie, dramat. Trzymam jajka na kolanach, bo z tego względu, że nie mamy żadnej torby. I podjechaliśmy sobie wózkiem pod samochód, ale myśleliśmy, że mamy w aucie jakąś torbę. No nie mamy. Wszystkie torby są w domu, nie zabrane po ostatnich zakupach, więc nie, ja nie będę ich trzymać na kolanach. Ja je tutaj postawię pod nogami. O, tu zablokuję ta. Nie, nie zablokuję. Czekajcie. Jezusieńku. Reszta jest w bagażniku, słuchajcie, luzem walnięta. Jeszcze Łukasz chce jechać na myjnię. Jeszcze trzeba do polskiego. A mi się już nic nie chce. Tu sobie Łukasz jakieś mleko kupił. <laughs> Truskawkowe.
Dolewa teraz Łukasz tylko płynu jeszcze do spryskiwaczy, bo się skończył. I tak, ale ja nie wiem, czy ja będę jechała z Łukaszem na tą myjnię i, i ten, czy mnie nie wyrzuci po drodze do, w domu po prostu, słuchajcie. O, jasno się zrobiło, bo maskę zamknął. No, nie, jest, jest masakra, nie? Niby jest ta inflacja, niby wiecie, ludzie nie mają pieniędzy, a koszyki, co tu takie białe? A koszyki, słuchajcie, całe pełne, calusieńkie. Ale widać, że biorą ludzie najtańsze rzeczy po prostu.
O, ja chcę co tu, o, tu, tu.
Proszę.
Wilk.
Radio. Jajka mam w nogach, wiesz?
Mm.
Co cię tak na mleko wzięło? Ja nie lubię takich rzeczy.
No. Mm.
<laughs> Dobre. Dobre. Ale ja tak średnio takie rzeczy. No, także to szaleństwo. Szaleństwo.
Jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię. Lubię mleko.
Jakbyście pytali o zainteresowania Łukasza na YouTubie, to, to właśnie takie. No.
Tak trzeba żyć.
Kto wie, ten wie, ale jeżeli ty wiesz, o co chodzi, to wcale nie jesteś lepszy.
To ci współczuję.
Wcale nie jesteś lepszy od nas. To znaczy, że jedziemy na tym samym wózku.
To już nie za dobrze.
O Boże, dobra, bo pewnie większość nie wie. Dobra, uciekam, słuchajcie, Łukasz jedzie, także ja wyłączam kamerę.
Niech tak pozostanie.
When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got
Jednak przyjechałam z Łukaszem na myjnię też, już mówię, dobra, już mnie nie wysadzaj po drodze. Czekajcie, pokażę wam. W ogóle po kieszeniach mam rzeczy takie drobniejsze, <laughs> żeby tam nie latały po bagażniku. A trzeba będzie iść po, yy, tak jak mówię, po ten. Yy, co ja tu mam? O, słodzik. Tuż wam chciałam pokazać. No, mam pojemne te kieszenie. <laughs> Nie wyglądają, a są. Ten tusz sobie kupiłam. Odkupiłam sobie z powrotem. Ja wcześniej używałam cały czas Paradise, tego L'Oreal Paradise. Jak zresztą pamiętacie, będzie teraz szumiło, szumiało trochę, <laughs> Łukasz myje. Natomiast przerzuciłam się na Sky High, bo y, myślę, że on ma jeszcze lepszy efekt niż L'Oreal Paradise, dlatego y, wracam do niego. Chociaż powiem wam szczerze, no nie wiem, czy będzie widać, o. Chociaż powiem wam szczerze, że yy, nie wiem, czy będzie słychać, że bardzo dawno go nie używałam. Bo tak jak mówię, mój mi się skończył. Mam jeszcze jedną wersję tego, ale wodoodporną, więc jej tak często nie używam. Nie lubię. Po, nie lu- lubię wodoodporne, ale nie lubię potem tego zmywać. O to mi chodzi. A y, cały czas teraz używałam y, jakichś moich takich, wiecie, y, takich, które kiedyś kupiłam. One leżały jeszcze zamknięte y, już bardzo długi czas, z tego mojego całego mm, zapasu kosmetyków, który wam kiedyś też pokazywałam na filmie. To właśnie stamtąd miałam Revolution czy Revlon?
Chyba Re... Nie, Revlon chyba. Revlon? Revlon ma tusze? Chyba Revlon. No, w każdym razie coś takiego. I cały czas używałam takich, wiecie, takich, no one nie są za dobre te tusze. Yy, nie są za dobre, są tanie i niestety niedobre. Ten jest drogi, on kosztuje dwanaście funtów już, w Aździe przynajmniej ja kupowałam. Więc w Aździe dwanaście, a L'Oreal Paradise też już kosztuje chyba dwanaście, tak mi się wydaje. jedenaście już kosztował bardzo dawno temu, a że jest ta inflacja teraz i tak dalej, no to już na pewno dwanaście kosztuje. No, także, no ale no, musiałam już sobie odkupić, bo, bo naprawdę nie, nie, nie mam się już czym malować. Dzisiaj naprawdę taką resztkę wy, wy, wygrzebałam po prostu jego właśnie. Ale on już jest doschnięty, no i widać jest, że to jest resztka i że um, już mi się nawet obsypał, gdzie przy nim się to nie dzieje. Widać jest, że to jest resztka. No, także myjnia będzie załatwiona. Jeszcze teraz co, to... A, do polskiego już nie zajeżdżamy, bo jednak nie, bo, bo nie chce nam się strasznie, nie lubimy tam jeździć bardzo. A ym, nie potrzebujemy tak na teraz. Więc kiedyś tam Łukasz po pracy po prostu wieczorem podjedzie w tygodniu. I nic. No i tyle. I dobra, i będziemy już jechać do domu, także fajnie. Niestety moja paczka jest dostarczana przez kuriera Hermes i nie ma jej. I nie ma jej. Mimo że teoretycznie powinna dzisiaj być bez out for delivery. W ogóle aplikacja Hermes. Czy wy macie ok z aplikacją y, Hermes? Ja mówię stary Hermes, Evri teraz. Czy macie wszystko ok, dziewczyny, które mieszkacie w Anglii? Bo mi na przykład w ogóle nie aktualizuje ta aplikacja. W ogóle. O, jest we've got it. I potem jest już, że dostarczono, jak już odbiorę. Nie, nie aktualizuje mi jakby po drodze. Powinno być jeszcze on its way i ready for collection. Nie, nie, nic w ogóle nie. Nie, nie. Nie pokazuje mi. Coś jest nie tak z nią po prostu. Nie wiem, nie, no, to, to w sumie jest dopiero za dziesięć druga, więc może jeszcze dzisiaj być. No też czuję, że nie. No, chciałabym wam, tak jak mówiłam, ponagrywać filmy dzisiaj, słuchajcie, z dwa filmy bym... Czekajcie, dwa? Nie, jakie dwa? Jeden na pewno. A drugi? Co ja myślałam o drugim? Aha, a drugi... Drugi nie wiem, słuchajcie, bo w ogóle przejrzałam ostatnio, słuchajcie, mój kanał. Przejrzałam, w ogóle tam trochę odświeżyłam go, wiecie, wiosna i tego, odświeżam mój kanał. Zresztą jak zauważyłyście na miniaturkach i tak dalej, odświeżam. W związku z czym przeglądałam wszystkie filmy, tam wiecie, uzupełniałam też opis, bo miałam nieaktualne dane w opisie, na przykład miałam Facebooka, którego już nie mam, bo wiecie, że mi ukradli od dawna i on cały czas funkcjonuje. Ostatnio jedna z was mi pisała, że y, był nieaktywny i znowu aktywował ktoś tego Facebooka i faktycznie znowu ktoś go aktywował, on wisi, ale to nie jest mój Facebook, więc nie wchodźcie tam. Jeżeli jeszcze gdzieś znajdziecie tego linka do mojego Facebooka, tego Neska, albo jak znajdziecie mnie po Neska, to nie, nie, to nie, ja nie mam Facebooka. To nie ja. Nie odbierajcie wiadomości, wiecie, nic nie klikajcie, żadnych linków wam nie wysyłam, niczego wam nie wysyłam.
No, w każdym razie, yy, yy, do czego ja, do, czekajcie, co? Aha, że odświeżyłam, yy, odświeżam mój Instagram. No i yy, słuchajcie, przejrzałam moje filmy w związku z tym, nie wszystkie jeszcze, jeszcze nie doszłam do, do, do końca, do początku mojego istnienia na YouTubie, <laughs> ale przejrzałam filmy i powiem wam, że dobrze się oglądają i dobrze się wyświetlają u mnie testy. O dziwo, ja bardzo mało tego robię, ja nie jestem kanałem kosmetycznym, ja nie chciałam się absolutnie zamykać na kanał kosmety-, na, na bycie kanałem kosmetycznym. Ja jestem zdecydowanie vlogowa. Zdecydowanie dla mnie, ja wolę tą formę nagrywać i ja wolę tą formę oglądać. Nudzą mnie filmy o kosmetykach, nie chcę mi się oglądać i jeżeli coś zamierzam kupić, nam na przykład jest drogie i chciałabym dowiedzieć się jakiejś opinii albo zobaczyć to, obejrzeć, jak to wygląda na żywo. Tak było na przykład z podkładem Erborian, o którym wam nagrałam, podkładem, to jest krem B B. Erborian, który wam nagrałam też ja test, a też oglądałam przed zakupem, bo on jest drogi, oglądałam przed zakupem testy właśnie na YouTubie. I ja jakby wtedy dopiero oglądam, wiecie, jakieś kosmetyczne rzeczy. Tak jak ktoś wrzuca kosmetyczne, ja nie wchodzę i nie oglądam. Nie, nie, nie interesuje mnie, słuchajcie, jakiś, wiecie, tam randomowy krem czy coś takiego. Więc ja też nie nagrywam takich rzeczy. Ale zdarzało się, na, na, nie, nie nagrywam takich rzeczy jakby non, non stop, że wiecie, ja nie jestem kanałem kosmetycznym. Jestem vlogowym. Ale oczywiście jakoś tam urozmaicam te treści i nagrywam wam też, jeżeli coś mi się sprawdzi. Były też testy, jest osobna playlista testów u mnie. I właśnie o to mi, właśnie do tego zmierzam, że bardzo dobrze się te filmy wyświetlają, słuchajcie, te właśnie mm, testowe takie, kosmetyczne. Yy, bardzo dawno nic takiego nie nagrywałam. Właśnie ostatnim chyba testem był Erborian, albo nie wiem co, ale na, no, na pewno to z, z rok na pewno nie nagrywałam, jak nie wie, na pewno więcej. Więc tak pomyślałam, czy nie nagrać wam testu tego tuszu, bo on jest naprawdę świetny. Ja wam go pokazywałam, jak on działa w jednym z vlogów, ale oczywiście nie wszyscy oglądają, wiecie, moje vlogi i też ciężko po vlogu, jakby ktoś sobie chciał go kupić i zobaczyć, jaki jest efekt, to ciężko będzie mu znaleźć w moim vlogu, tak? Że tam będzie musiał szperać po vlogach i, i wiecie, gdzieś tam po tytułach się domyślać, czy to ten, czy nie ten. A tak to bym nagrała po prostu test tego tuszu. I tak właśnie myślałam o tym a propos drugiego filmu dzisiaj, że może bym właśnie wam nagrała test takiego tuszu, te, te, tego właśnie tuszu, tego Sky High. On jest, ja, ja wiem, że już jest pewnie dużo testów też na, na jego temat. On też nie jest jakiś nowy na rynku. W ogóle nie jest nowy na rynku, ale jest świetny i jest warty, jest warty, moim zdaniem jest warty filmu. Ja ogólnie nagrywałam testy, słuchajcie, tylko rzeczy, które albo były warte pokazania wam, albo były tak badziewne, że też było warto wam pokazać, że po prostu są beznadziejne. A ten jest warty pokazania wam, żebyście sobie spróbowali, a z racji tego, że tak jak mówię, no nie jest tani, Nie jest tani, bo można znaleźć tańsze tusze. No. A to w ogóle to ten był najdroższym tuszem w ogóle z całej szafy. Była szafa e, Rimmel i Maybelline. Akurat w tym małym, e, w tej małej Azie tylko dwie szafy mamy. W dużej mamy, tam jest w ogóle cały dział z szafami i wygląda jak buc. <laughs> No, ale w tej małej e, Azie mamy tylko dwie szafy i to był najdroższy tusz. W ogóle Łukasz na to zwrócił uwagę, mówi, ty, on jest najdroższy ze wszystkich, jakie były. No. Tam jakiś wyszedł nowy... Mm, Nowy wyszedł ten taki baryłkowy, ja też je używałam. Ten Lash Sensational chyba? Sensational chyba. Lash, Lash Sensational chyba. Nie, nie jestem pewna, ale taki wiecie, taki baryłka, taki taki o. Z Maybelline właśnie. Bardzo słynne też tusze. Kurde, nie pamiętam teraz. Taki żółty był świetny też. Było, teraz wyszedł jakiś tam nowy. Ale ja jednak ten, jednak ten. Także myślę też, czy by właśnie nie nagrać testu tego tuszu. Ale jeszcze, tak jak mówię wam, nie wiem, nie, nie jestem pewna, czy się za to zabiorę, czy do tego usiądę, bo powiem wam szczerze, że ja nie lubię tych filmów nagrywać. Nie lubię. A jeżeli nie lubię czegoś nagrywać, to to wychodzi potem dziadowskie. Nie podoba mi się i wiecie. Nie, nie, nie lubię. Po prostu nie lubię tego nagrywać. Ja lubię vlogi. Ja lubię vlogi. I oglądać, i nagrywać. <laughs> Torby mam. Lizusia mam. Tak? Idziemy. Na spacerek jeszcze idę, bo Łukasz czeka w aucie z tymi zakupami. Kulisy, słuchajcie. No, tak wygląda po nagrywaniu. Może nie jest jakiś super duży bałagan, ale mm, jakoś super czysto też nie jest. Tam rzeczy w ogóle rzucone. Wiecie, to jeszcze do prania wszystko musi pójść, ale wolałam najpierw nagrać, póki jeszcze jest w miarę światło, a później, wiecie, później dopiero sprzątać. Także nagrałam dla was. Teraz muszę posprzątać. Nie miałam jak stamtąd wyjść w ogóle, bo tu statyw z kamerą, tu lampa, tam stolik, stolikiem byłam zawalona, no, także tak to wygląda. Spięte włosy, słuchajcie, bo do jednego filmu spięłam i taki mi wyszedł dzień w sumie, ale ciemno już, taki mi wyszedł dzień w sumie, słuchajcie, nagrywania. A niespodziewany i tak strasznie aż wczoraj go nie planowałam. Dzisiaj rano tak pomyślałam, że nagram dla was więcej i nagrałam, słuchajcie, nagrałam dwa filmy, z czego jeden już jest na kanale, bo zdecydowałam, że ten film o tuszu, z testem tuszu dodam wcześniej, ponieważ ta promocja jest ograniczona gdzieś tam do połowy kwietnia, więc chcę dodać go wcześniej, żebyście miały y, szansę po prostu sobie skorzystać, jak chcecie. A mm, jeszcze jeden film przed wami będzie w okresie świąt, ale nie wiem kiedy. Tak myślę, że może, <laughs> może w sobotę bym go dodała. Tak myślę, ale nie wiem, jeszcze nie wiem, słuchajcie, bo tak jak mówię, dopiero w tym momencie to ja to dopiero nagrałam. Ale bardzo fajny film, bardzo się pośmiejecie, bardzo wam poprawię humor. Zrobiłam też ankietę, tam już Kuki ze mną, zrobiłam też ankietę, słuchajcie, na Instagramie, czy oglądacie w ogóle YouTube'a w święta, czy nie macie czasu. sto procent, że oglądacie. Tam od, chyba z sześćdziesiąt osób odpowiedziało, że oglądacie i w ogóle sto procent, że oglądacie. Także super, bardzo się cieszę.
Więc e, tak jak mówię, ten taki wyjątkowy, szczególny film, e, inny niż zawsze, dodam właśnie w święta, w okresie świątecznym. I co? I życzę Wam wszystkiego dobrego na święta, smacznego jajka, mokrego dyngusa, bo vloga już przed świętami nie będzie, bo po prostu ty- tygodnia mi nie starczy, żeby te filmy poukładać, żeby był jeszcze jeden vlog, ale pewnie coś tam jeszcze będę nagrywać w tygodniu przed świętami, także to już pójdzie po prostu po świętach. Jezu, jest tak ciemno, że już pewnie nic nie widzicie. A mam lampę w sumie włączoną, mogłam lampę włączyć, bo jeszcze w ciemnym tym siedzę, no masakra. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzisiaj kończę, bo tak jak mówię, aparat mam już rozładowany całkowicie przez ten nagry- to nagrywanie i zrobiło się po prostu ciemno, jest już szósta. Więc dzisiaj taki vlog zupełnie, no o niczym, no niczym, po prostu o niczym. Tak szczerze wam powiem, że nawet nie wiem jaki tytuł. Jakiś tam Lizuś. No, drapie się, drapie się, pcheł nie ma, a się drapie, no. Lizuś. Kuki. No Lizuś. No ty jesteś Lizuś. <laughs> Cały czas się drapie, nie wiem. Pcheł nie ma, no bo sprawdzamy ją i nie ma. Jeszcze ją wykąpać właśnie dzisiaj miałam, ale chyba nie, bo usiądę zmontować dla was ten film o mm, tuszu, żeby był na jak najszybciej na jutro. O, to może tak powinnam nagrywać, bo tu jest jaśniej. Dobra, kochani, uciekam. Trzymajcie się, spokojnych świąt. I co? I widzimy się po świętach. Te święta takie, słuchajcie, ja tam nic więcej wiele nie robię, bo y, spędzamy w tym roku sami. W zeszłym roku, tak mi się wydaje, że w zeszłym roku spędzaliśmy, mieliśmy gości, u nas byli na święta, a w tym roku ani my nie jedziemy nigdzie, ani nikt do nas nie przyjeżdża, więc y, spędzamy po prostu sami. No, więc nic wiele jakoś... Wie... Jezus, ręka mi zaraz odpadnie, czekajcie, postawię sobie rękę na statywie. No łatwiej by mi było kamerę na statywie postawić, no ale nie wiem. <laughs> Zmęczona jestem. Więc nic wiele jakoś, wiecie, nie będę szaleć, tam sałatkę zrobię na pewno, na pewno jeszcze co? No wiadomo, jajka jakieś tam, wiecie, z majonezem, no wędliny nakupujemy, kiełbaski jakieś, no, żurek oczywiście, no i tak, i tak, słuchajcie. I nic wiele, wiele jakoś super, nie jakieś ciasto może, no to zobaczę, bo pewnie sama będę to ciasto potem jadła. Dobra, uciekam, kochani, trzymajcie się. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w następnym filmie. W następnym filmie, nie powiem wam jakim, zobaczycie w święta. Będzie fajny. I potem już we vlogu. Tak myślę. Kolejnym. No, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!